Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy szybki odcinek, szybki filmik, cztery zdrapki po dziesięć złotych, e, mega pensja, pięćset tysięcy w banku, Big trzy siódemki, Król Cash. No to zaczniemy sobie od mojej ulubionej kiedyś zdrapki, teraz nie mam ulubionej, bo rzadko drapię. pięćset tysięcy w banku, jedziemy, jedziemy, mamy dwadzieścia siedem, dlaczego jest tak ciemno? dwadzieścia siedem, trzydzieści jeden, o nie, dwanaście, trzy i dwadzieścia pięć, a co mamy? Może jakiś worek z pieniędzmi, mamy trzydzieści dwa, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia sześć, trzynaście, szesnaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia osiem, osiemnaście, trzydzieści dziewięć, pięć, dwadzieścia jeden, nie ma dwadzieścia jeden, jeden, dwadzieścia cztery, sześć, u, dwadzieścia dwa i ostatni rządek osiem, dwa, czterdzieści, trzydzieści trzy i, i, i trzydzieści sześć. No tak Cię lubiłam zdrapką. Król Cash. Lecimy. Szukamy czterdzieści siedem, dwanaście, trzydzieści dziewięć, trzydzieści dwa, pięćdziesiąt osiem, a mamy czterdzieści cztery, czterdzieści dwa, dwadzieścia siedem, czterdzieści jeden, czterdzieści sześć, czterdzieści dziewięć, trzydzieści sześć, dwadzieścia dwa, trzydzieści osiem i trzydzieści trzy, dwadzieścia trzy, piętnaście, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt siedem, dziewiętnaście, naprawdę nic, trzydzieści cztery, dwadzieścia jeden, jedenaście, osiemnaście, dwadzieścia cztery, niemożliwe, żebym coś przegapiła. Dobrze, to może siódemeczki poszukamy sobie, a najlepiej trzech. A mamy koronę, serce i gwiazdę. Safe. Szkoda, że nie pięćset tysięcy w banku. Gwiazdę, to tam chyba był safe. Monetę, pik, diament, winogrono, winogrono, wiśnia, worek z pieniędzmi, złoty pierścionek, pomarańcza i znowu pierścionek, wiśnia, pik, dzwon.
Garnuszek, ananas, pomarańcza, lewa strona pusta. Po prawej też same symbole. Niżej cytryna, dzwonek, korona, banknot, arbuz, bank. Co tak słabo? Truskawka, diament, jabłuszko. Jest siódemka w końcu. Nie będzie zera. Siedem, worek, podkowa, ananas, banknot, złoto. I tutaj też są trzy symbole, a tu będzie dziesięć złotych. Dycha. Dycha, dycha. Niech nie zdycha. Niech będzie jeszcze jedna dycha. Dobra, mega pensja. Szukamy dwadzieścia siedem, pięć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia trzy, czterdzieści cztery, a mamy czterdzieści sześć, mega pensja, dwadzieścia jeden, dwa, siedemnaście, dwanaście, jest dwadzieścia trzy, super, czterdzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści jeden, siedem, dwadzieścia dwa, czterdzieści jeden, dwadzieścia siedem, mamy bardzo mi miło, trzydzieści dziewięć, jedenaście, dwadzieścia dziewięć, dziewiętnaście, trzy i czterdzieści dwa. A było tutaj chyba dwadzieścia trzy dyszka i dwadzieścia siedem dyszka. Także mamy odcinek za trzy dyszki i mamy zwrotu trzy dyszki. No, takie, takie o, no dobra. Także będę drapać dalej, może coś więcej wydrapię. Dziękuję za oglądanie, buziaczki, pa.